Siema widzowie, w dzisiejszym filmie wam opowiem trochę o moich wszystkich samochodach. Jest sporo niewyjaśnionych kwestii, dużo pytań się pojawia i w tym filmie opowiem wam wszystko. Od mojego pierwszego samochodu aż do teraźniejszego. Będzie to inny film niż taki typowy z garażu, mam nadzieję, że taki wam się spodoba. Zostawcie łapkę w górę i suba. I przechodząc do pierwszego auta,
Było to Renault Clio 2 1.4 silnik, który dostałem od taty na 18 urodziny, po prostu kupił nowe. Co mogę powiedzieć o tym aucie, było w zajebistym stanie, było perfekcyjne, ale nie dotrwało mojego prawa jazdy.
A dlaczego nie dotrwało mojego prawa jazdy? Bo pomimo tego, że nie mogłem tym autem jeździć, kradliśmy je z Krzysiem, żebyśmy jeździli do szkoły, nie chciało nam się chodzić na autobus. No i auto wydmuchało UPG,
czyli uszczelkę pod głowicą, i zanim w ogóle zdałem prawo jazdy, już tego samochodu nie było.
No i tego Clio tak trochę w ogóle nie zaliczam, żeby to był mój pierwszy samochód. Moim pierwszym pełnoprawnym samochodem
był Seat Leon 1 1.9 TDI ASZ.
Z zewnątrz to auto wyglądało mega średnio, bo była to zwykła Stella, ale w środku było full wyposażenia. Co się tylko dało mieć w Leonie, to wszystko w tym aucie miałem. Auto kupiłem za 7000 z tego co pamiętam wtedy. Wydałem w nie 1000, bo zrobiłem rozrząd i oleje. Zjebałem się turbo i sprzedałem za 7000, tak jak było, bo zarobiłem trochę pieniędzy i kupiłem moim zdaniem najlepszy samochód, który miałem podczas całego swojego życia.
Czyli również Seat Leon 1, tylko 1.9 TDI ARL. Auto możecie kojarzyć z YouTube'a, bo kilka razy się pojawiło u mnie na kanale. Kupiłem je z tego co pamiętam za 18,5 tysiąca. Miało felgi BBS, HR 19, piękne opony, środek tego auta był najpiękniejszy, bo były tam fotele Recaro GTI chyba z Golfa, obszyte całe na brązową skórę, sufit w Alcantarze, radio 2 DIN, ścięta kierownica z Alcantarą, no ogólnie gwint APA Racing z tego co pamiętam, ogólnie no auto było perfekcyjne.
Ale oczywiście jak na nas przystało, też zrobiliśmy kilka modyfikacji z Łukaszem, bo zamontowaliśmy hybrydowe turbo, cooler i mnóstwo innych rzeczy, o których nie pamiętam. Końcowo auto nie wyszło około 23 tysięcy, sprzedałem je za 18, czyli za tyle, ile kupiłem. Moim zdaniem to był największy błąd, że to auto sprzedałem, strasznie żałuję, że to auto sprzedałem, bo było zajebiste. Było zajebiste, ale trochę za namową Łukasza je sprzedałem, bo chciałem kupić benzynę. Końcowo benzyny i tak nie kupiłem.
Kolejnym autem podczas Leonu było Cinquecento 08. Auto było kupione do kontentu na YouTubie, ale w sumie kontentu żadnego z nim nie robiliśmy. Auto było strasznie jeździło się nim słabo, dużo paliło i w pierwszy dzień jak je kupiłem, to prawie do rowu wleciałem. Auto kupiłem za 800 zł, sprzedałem też za 800 zł, nie polecam ogólnie.
Ale po Leonie też się natrafiła okazja, mega okazja, kupiłem rower. Rover 75 on się chyba nazywał, z silnikiem 1.4, też trochę za namową Łukasza. Te auto to ja nie wiem jak kupiłem, szczerze nie mam pojęcia jak je kupiłem. Zresztą ten klip najlepiej to pokazuje.
A to chyba kurwa kupiłem jak najebany byłem. Auto w moich rękach wytrzymało tydzień, bo cały czas z Łukaszem je upalaliśmy. W ogóle nie szczędziliśmy tego auta, w ogóle. I przy 80 na godzinę otwarła nam się maska, wybiło szybę. Poskakałem trochę po tym aucie, pokopałem je i oddałem na Olmet.
Następnym moim autem był Seat Leon 2 2.0 TDI BMN. Auto było nijakie, w sensie było spoko, ładnie wyglądało, ale było nijakie. Ani to nie jechało, ani to nie skręcało, ani to nie było głośne. Było po prostu nijakie. Trochę tym pojeździłem, nie zrobiłem w tym aucie nic, oprócz wymiany jednej świecy, bo tylko jedną udało mi się odkręcić, reszta była tak zasiedziana. Pamiętam, że kupiłem je za chyba 17 tysięcy, coś takiego. I wymieniłem je na Cuprę za moją dopłatą.
I tą Cuprę wspominam zajebiście, to było pierwsze takie sportowe auto.
Na drugi dzień od kupna już zaczęło się jebać. <laughs> Wypadanie zapłonu było jak nie wiem co, ale kochałem to auto. Zrobiłem nim mnóstwo kilometrów, dużo nim jeździłem.
Jebał się cały czas, zapłon wypadał, ale było zajebiste. Końcowo skończyło o tak o. Jest nawet gdzieś artykuł, można znaleźć o tym aucie, jak się rozbiłem nim. Nie z mojej winy, jeśli kogoś to interesuje, jest nawet film na YouTubie, więc możecie sobie znaleźć.
I po tej Cuprze wróciłem do moich korzeni, czyli Seat Leon 1, 1.9 TDI ARL. Ten Leon też był zajebisty, był w stanie idealnym.
Jedyne, co się w tym aucie mi zepsuło, to o-ringi na wtryskach i pękła fedra. Zrobiłem tam dużo więcej rzeczy, ale to tak po prostu. Wymieniłem tam też m.in. turbinę, co też jest gdzieś na moim kanale do zobaczenia. Też zajebiście go wspominam, zajebiście się tym autem jeździło, przede wszystkim jak każdym Leonem. Tak, wiem, te auta nie skręcają, ale po prostu są fajne, mi się podobają, jestem leoniarzem, nie wyzywajcie mnie ok.
Auto pamiętam, że sprzedałem, bo miałem za dużo aut pod domem, a mój dobry ziomek szukał auta, więc mu je sprzedałem. Do tej pory jeździ, śmiga. Nic się, przynajmniej z tego co wiem, nic się w nim nie psuje. Następnym moim autem było BMW E36 1.6, czyli M43 B16 chyba dla BM-iarzy. Mogę się mylić. To też było jedno z lepszych moich samochodów, żałuję, że je sprzedałem. Nic się w tym aucie nie psuło, w sumie to tylko ja psułem, bo to były pierwsze ronda, pierwsze drifty, pierwsze krawężniki.
W sumie też historię tego auta możecie zobaczyć dziś u mnie na kanale.
Chociaż w sumie nie jestem zadowolony z tych odcinków, ale gdzieś na pewno są. Czerwoną BMW wspominam zajebiście, z tego co wiem, jakiś widz mi wysyłał, to poszło na złom, ktoś ją oddał na złom. Ja ją sprzedałem za dobre pieniądze i kupiłem je za zajebiste pieniądze, bo kupiłem je za 4200 z felgami i adapterami skrętu. Gdzie adaptery 400 kosztowały i felgi z 800, więc tak jakbym miał auto za 3000 zł, a było zajebiste. Był to mój pierwszy driftowóz i ostatni.
Bo następnym moim autem było BMW E46, które jebało się na potęgę. Naprawdę, jebało się z dnia na dzień, każdego dnia było coś zepsute. I nie, że tylko tak mówię, tylko naprawdę dzień w dzień coś się jebało w tym aucie.
Te auto to była istna porażka. Kupiłem je za 8 koła, wsadziłem w nie 5 i sprzedałem za 5 tylko dlatego, żeby się go pozbyć. Po tą BMW też na usprawiedliwienie jechałem z ziomkiem, który się zna na BMW, tak naprawdę na chuj się zna, pozdro Szymon.
Jebało się w tym aucie wszystko. Ja tam w sumie też jakieś swoje wymysły robiłem, jakieś hydrołapy i tak dalej, co w ogóle nie było potrzebne, bo to auto więcej stało niż jeździło. Chciałem się go po prostu pozbyć, więc je sprzedałem. Omijam ten temat, nigdy więcej E46.
Aha, i zapomniałem o najważniejszym, bo przed BMW był jeszcze SCX, czyli Golf 260 koni za 2000 zł.
To był jeden z lepszych zakupów w moim życiu, ponieważ kupiłem tego Golfa za dwa koła. Plan na to auto był taki: kupić, poupalać, zrobić, sprzedać z zyskiem. I wszystko się udało. Auto zapierdalało niemiłosiernie, jak za dwa koła. Ja takie auto tym jebałem. Zresztą macie teraz kilka nieopublikowanych wyścigów.
Co tego kurwa nawet nie było widać. Nie masz szans. Nie masz szans. 260, synu. Aj jebany. Mam go, kurwa, mam, nie! Mam go, kurwa, mam! Nie! Mam go, kurwa, jest!
Macie jeszcze kogoś?
Jeszcze jest BMA. Jeszcze jedna BMA.
A jaki, co ma za, ile ma?
Litry diesel.
Dobra.
Opuść szyba! 40 na godzinę, titnij 3 razy, bo mi nie działa titek. 40 na godzinę.
Kurwa, ten to nawet podjazdu nie miał do mnie. Dobra, się ciągną wszyscy.
Golfik serio zapierdalał zajebiście, to było też mega dobre auto. Końcowo też je sprzedałem GLN-owi, czyli temu samemu ziomkowi, co sprzedałem mojego czarnego Leona. Z tego co wiem, to on je komuś sprzedał z Pomorskiego i teraz stoi gdzieś na części rozebrany, już ten Golf nie istnieje niestety.
Moja Cupra po prostu. Mi się wydaje, że każdy ją zna z YouTube'a już. Jest to legenda trochę, bo tak się że każdy się śmieje z tego auta. To jest po prostu toksyczna miłość. Ja ją kocham, ona mnie tak trochę. Jak w nią wkładam pieniądze, to mnie kocha pewnie, ale i tak się jak szmata.
Ale w sumie tak szczerze, większość rzeczy się jebie z mojej winy i tak to jest z budowaniem starych samochodów.
No co ja po prostu to auto się p***oli i tyle. Mam zamiar tym autem w sumie pojeździć, więc będę je na pewno <laughs> robić, co was dziwi, bo jest mnóstwo komentarzy, żebym to auto sprzedał. Nie sprzedam, będę robił. Mam w planach zrobić w niej 400 koni, co w tym roku mam nadzieję, że się uda i jeszcze je okleić albo pomalować, żeby to był mój pierwszy skończony, pełnoprawny projekt w moim życiu. Jeszcze odpowiadając na pytanie, czy żałuję, że je kupiłem? Trochę tak, bo uwaga, zadziwię was. To auto się nie prowadzi.
Myślałem, że się prowadzi, ale dopóki Łukasz nie da mi się przejechać swoim Mito. Jego Mito prowadzi się jak marzenie, naprawdę. To auto jest tak skrętne, takie zajebiste.
Zrobię je w pełni, sprzedam, wszystkie bolączki wywalę, auto będzie jak nowe. Stracę na nim pewnie z kilkadziesiąt tysięcy, no trudno, co innego mogę zrobić. Zresztą Cuprę dobrze znacie i możecie oglądać ją cały czas na YouTubie. Filmy z nią są, były i będą. Przejdźmy do następnego auta. W sumie to jest takie pół na pół moje auto, bo kupiliśmy je na czterech, czyli Seicento, które przetrwało w naszych rękach, nie wiem, z 6 godzin, 7 godzin. Wspominam je, nie mogę na to auto patrzeć. Bolały mnie plecy po tym wypadku, Krzysia zresztą też, Arka też. Ogólnie auto, nie polecam. Tam chyba silnik 0,9 był z tego co pamiętam. Zniszczyliśmy je w 7 godzin, poszło na złom po tygodniu chyba. Albo nie, trochę postało, tak z miesiąc postało i je sprzedaliśmy. Końcowo nie wyszliśmy tak w sumie źle, bo wyszliśmy mniej więcej na zero z tym autem. Chociaż nie, dobra, nie na zero. Co ja gadam. No trochę na minus, ale to się nie liczy. Najważniejsze są wspomnienia. I ostatnim już moim autem było Pidgeotto, które wydaje mi się, że większość z was zna. Trochę żałuję, że je tak zniszczyliśmy, bo auto było zajebiste. Tyle, ile ono śmieci wyniosło z garażu, no coś pięknego. I nigdy się nie zepsuło, znaczy no zepsuło się raz, jak pompa wody jebła. Ale naprawiliśmy za chyba 40 zł, jeździło dalej. Zajebiste było ogólnie. No i co, pewnie was ciekawi, jakie następne auto po Cuprze? Nie wiem. Zostawcie suba, lajka w górę i do zobaczenia za tydzień. Elo.